Nowym władcą piekielnej kuchni jest on, Mateusz Gessler. Szef kuchni, restaurator, geniusz smaku, urodzony w Polsce, wychowany we Francji, obywatel świata. Gotowania uczył się pod okiem szefów kuchni w Paryżu, Londynie, Krakowie i w Warszawie. Od dwudziestu lat gastronomia to jego życie, bo kocha ludzi i kocha jedzenie. Jest właścicielem czterech restauracji, które doprowadzają do kulinarnych orgazmów tysiące osób każdego roku. Ale Mateusz Gessler to też chodzący ogień.
Będzie tabaka! Co to jest? Ojże, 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 co? Dlaczego mi zrobiliście takie babole? To jest k***er, nie możesz mi odwalać takich g***. Nie róbcie w bambuko gości.
Tak, szef.
Tak, szef. Tak, szef, tak, szef, ale nic się nie zmienia.
Co z tą kaczką?
Ona się spaliła.
Chyba ze wstydu.
To jest inny stół.
Wrzucam, ale ile?
Ale ja mam problem przez wasz problem.
Szef pokaże też swoje inne oblicze.
Nie chcę widzieć twoich łez. Nawet nie zaczęliśmy serwisu. Naprawdę.
W piekle pojawią się wyjątkowi goście.
Kot miel surski szkap.
Idealne danie na gastrofazę.
I będzie naprawdę gorąco.
Dobrze, nie? Mm. Zapnij mnie, baby. Nie, nie, cichutko, jest sztywniutko.
To trzeba rozchodzić.
Sztywniutko będzie też w willi uczestników.
Ja wiem, że będziemy sobie skakać do gardeł.
To jest ich być tutaj albo po prostu nie być, tak?
Ci się podoba. No, może wyznaj jej miłość.
Naprawdę, kartę na stół.
Do piekła gotowi, start!